Jest lista pojazdów z bardzo niskim dziennym zapasem i małą liczbą na placu. Robią to, bo ludzie ufają niezawodności, trwałości i renomie, a w niektórych przypadkach trudno jest zdobyć te bardzo poszukiwane pojazdy. Przedstawię listę najpopularniejszych pojazdów, na które jest duży popyt i mała dostępność. Zacznij szukać jak najszybciej. Przejdźmy do tego teraz. To Corolla, dostępna jako sedan hatchback lub cross w stylu S U V-a. Te pojazdy, choć nie są najbardziej emocjonujące, wszyscy kochają Corollę. Ale dla osób, które po prostu lubią jeździć i przemieszczać się z punktu A do punktu B i robić to prawie bez wydawania pieniędzy. Te pojazdy są łatwe w obsłudze i posiadaniu, a niektóre z nich wyglądają stylowo. To jest dobrze wyglądająca Corolla, a te pojazdy mają zapas od dwudziestu ośmiu do około trzydziestu czterech dni. To oznacza, że stosunkowo trudno będzie zdobyć je jako nowe. I z pewnością jest to jeden z tych pojazdów, które prawdopodobnie będziesz musiał zamówić, wpłacić zaliczkę i poczekać przez jakiś czas. Średni zapas tych pojazdów wynosił tylko około trzydziestu dni, więc to jeden z takich samochodów. Widać, że nawet jeśli pojawił się na placu, szybko został sprzedany. Terminowość dostaw jest trochę zaburzona, ale ostatecznie większość osób, które cenią niezawodność, wybierze bezpośrednio Toyotę. To jeden z samochodów, które w ostatnich latach najtrudniej było znaleźć na rynku nowych aut. I chociaż to jest Super Duty, Ford oferuje wiele różnych wersji Super Duty. Wielki niebieski owal. Jest wiele trzysta pięćdziesiątek dostępnych u dealerów. Szukasz pojedynczego lub bliźniaczego tylnego koła? Do trzysta pięćdziesiątki dostępnych jest wiele opcji. F sto pięćdziesiąt to jeden z najpopularniejszych pełnowymiarowych pick-upów, a wersja Lariat jest jednym z najlepiej sprzedających się aut w kraju. Potem idziesz wyżej, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, a na końcu F pięćset pięćdziesiąt. To zasadniczo pojazd typu kabina, który możesz skonfigurować według własnych potrzeb. Zwykle montuje się tu zabudowy serwisowe lub cięższe kabiny, ale co robisz z pojazdami pośrednimi? Nie chcesz tego, wolisz coś w stylu pick-upa, nie interesuje cię trzysta pięćdziesiąt. Możesz uznać, że jest zbyt mocny do niektórych zadań związanych z holowaniem. trzysta pięćdziesiąt może nie pasować, a dwieście pięćdziesiąt jest zbyt miękka. To ciężarówka, której wiele osób szukało i trudno było ją znaleźć. Tutaj jest F czterysta pięćdziesiąt Platinum, którą było bardzo trudno zdobyć. Masz tu silnik Power Stroke Turbo Diesel sześć przecinek siedem L oraz automatyczną skrzynię biegów. Oczywiście masz pakiet F X cztery, piękny pojazd. Ten model oferuje wszystkie udogodnienia do holowania najcięższych ładunków. To najcięższa ciężarówka dostępna bez pełnej zabudowy serwisowej. Są tu osłony progów, tylne światła, duży zaczep holowniczy i niebieskie logo Forda.
Podwójne tylne koła, przesuwana tylna szyba i świetnie dobrane kolory na całym aucie. Oczywiście ten egzemplarz to wersja Platinum. Znajdziesz tu więc wszystkie udogodnienia, a dzięki skórzanej tapicerce oraz podgrzewanym i wentylowanym fotelom znajdziesz tu wszystkie luksusowe funkcje, jakich możesz potrzebować. Według CarEdge dostępny jest tylko trzydziestodwudniowy zapas takich egzemplarzy. A to oznacza, że gdyby sprzedali każdy pojazd w całym kraju, zajęłoby to trzydzieści dwa dni, jeśli nie wyprodukowaliby żadnych kolejnych. Zostało ich bardzo mało. Przy obecnym tempie sprzedaży zapasy tych pojazdów wystarczą średnio na miesiąc. Są popularne, duże, ciężkie i dominujące. trzysta pięćdziesiąt zwykle wystarcza, ale czasem warto wejść wyżej i zobaczyć, jaką wysokość ma ten pojazd. Lusterko w trzysta pięćdziesiątce jest niżej niż w czterysta pięćdziesiątce, która jest wyżej i ciągnie więcej. To cięższy, bardziej wytrzymały samochód pod każdym względem i dlatego ostatecznie trudno je znaleźć. Życie jest za krótkie na nudne samochody. Następny to Toyota, co nie dziwi, biorąc pod uwagę popularność modelu Toyota Recreational Activity Vehicle cztery. Są popularne, tanie, łatwe w utrzymaniu i niezawodne, często z napędem hybrydowym. Dlatego przez pewien czas były trudniej dostępne. To powiedziawszy, Toyota znajdzie się na liście ze względu na terminową metodę dostawy. Inaczej mówiąc, nie gromadzą wielu zapasów na placach. Zaczynasz widzieć coraz więcej pojazdów, takich jak Tundra i Tacoma, które zaczynają pojawiać się na placu. Ale wiele z tych poszukiwanych pojazdów oni po prostu wiedzą, że dostarczają je na czas. Jeśli wejdziesz do salonu Toyoty, usiądziesz i powiesz, chcę jeden z tych pojazdów. Prawdopodobnie będziesz musiał wpłacić zaliczkę, a potem możesz musieć poczekać, ponieważ nie chcą zbytnio przeładować swojego magazynu. Mimo to według statystyk te pojazdy mają zapas na około trzydzieści jeden dni. Innymi słowy, nie znajdziesz ich zbyt wielu, a te, które znajdziesz, będą zazwyczaj bardzo poszukiwane. Będą poszukiwane i trudno dostępne. Standardowe reflektory, prosta przednia krata i przepiękne felgi. Lubię też dwukolorowe lusterka, które prezentują się świetnie. Wnętrze jest bardzo ładne, z kontrastowymi przeszyciami, szczotkowanym aluminium i perforowanymi siedzeniami. Spójrz, nawet szyberdach na górze. Nie można się pomylić z detalami. Współczesne Recreational Activity Vehicle cztery to urocze, ale wciąż typowe Toyoty. Wersja Limited z napędem cztery X cztery to właściwie Lexus N X. W uproszczonej wersji, z mniejszą liczbą funkcji i opcji, a czasem mniej wydajnymi układami napędowymi. To ten sam pojazd. Są wygodne na co dzień. Ludzie je uwielbiają, więc trudno je znaleźć, bo jest ich mało. Dostępność jest bardzo niska, a przy trzydziestu jeden dniach oznacza to właśnie tyle. Powodzenia w znalezieniu takiego, proszę bardzo. Ja jednego znalazłem.
To idealny wybór, jeśli szukasz czegoś małego, ekonomicznego, taniego i niezawodnego. To popularny model. Jednym z tych pojazdów jest Cadillac Escalade. Wyposażony w mocne silniki V osiem o pojemności sześć przecinek dwa litra. Mają wszystkie udogodnienia, luksusowe wyposażenie i bardzo popularne logo. Wielu ludzi postrzega te auta jako pojazdy gwiazd rocka czy filmowych, którzy nimi jeżdżą. Często widzisz je czarne, z przyciemnianymi szybami. Wszyscy je tak kojarzą. Cadillac Escalade to symbol luksusu, a ludzie kochają luksus. To też produkt krajowy od General Motors, więc wydaje się osiągalny i czymś, z czym ludzie mogą się utożsamiać. Ale tutaj mamy. To nie jest najnowszy, to na pewno nie jest najlepszy, ale to przykład modelu, do którego ludzie bardzo lgną. Oczywiście dostajesz świetne reflektory, duże koła, składane lusterka, dużo chromu i wnętrze lepsze niż większość w branży. Piękne jest to, że masz wiele cech pick-upa, a Escalade oferuje holowanie porównywalne lub lepsze od niektórych półtonowych modeli. To są zdecydowanie pojazdy, którymi możesz holować, przewozić ładunki, wozić ludzi, a przy tym mają cały luksusowy wygląd i design, który ludzie uwielbiają. Oczywiście mają unikalny styl i niektóre starsze generacje. Emblemat znaczy bardzo wiele dla wielu osób. Mimo że niezawodność nie jest najlepsza, klamki często odpadają, silniki V osiem sześć przecinek dwa L miewały ostatnio problemy, pojawiały się też usterki skrzyni biegów i związane z nimi akcje serwisowe. Cadillac Escalade z dwudziestosiedmiodniowym zapasem dowodzi, że ludzie chcą tych aut. Jeśli spojrzymy na zapas dni na rynku Hondy, Toyoty i Lexusa, te pojazdy zawsze mają około dwadzieścia czterdzieści dni zapasu. Oto przykład pojazdu, którego ludzie chcą, a nie ma ich dużo, ponieważ sprzedają się jak świeże bułeczki. Jeśli ten film Ci się podoba, polubisz też resztę kanału. Koniecznie kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek powiadomień, żeby wiedzieć, kiedy pojawi się kolejny świetny film. Na liście mamy też serię R X, zwłaszcza hybrydę. Przedstawiam R X trzysta pięćdziesiąt. Od dwudziestego drugiego roku został on zaktualizowany lub zmieniony na dwulitrowy silnik turbo o pojemności dwa przecinek cztery litra. Zwykle był to wolnossący silnik P V sześć trzy przecinek pięć L, który wymieniono. Od tamtej pory stale używają też napędów hybrydowych. S U V R X cieszyły się dużą popularnością i wiele osób lubi tę markę. Toyota Lexus zawsze utrzymywały pewien poziom znaczącej niezawodności, dlatego hybrydy R X cieszyły się tak dużą popularnością. W rzeczywistości podczas niedoborów w latach dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim było naprawdę trudno zdobyć jakiekolwiek pojazdy hybrydowe i to jest część powodu, dla którego występowały te niedobory.
Oczywiście masz lusterka z L C pięćset, szklany dach, piękne linie stylistyczne i mnóstwo detali, w tym tylną listwę świetlną. To naprawdę piękna maszyna. To wspaniały pojazd, ale też niezawodny, a przez hybrydę i niedobory chipów naprawdę trudno było zdobyć samochody, zwłaszcza hybrydowe. Teraz próbują nadrobić zaległości i ostatecznie oznacza to, że ten pojazd był zamawiany z opóźnieniem przez jakiś czas. I mają zapas na około dwadzieścia dwa dni. Nadal tak naprawdę nie nadrobią zaległości. Ludzie stale je zamawiają. Są popularne i niezawodne. Pojazdy nieustannie trafiają do salonu i z niego wyjeżdżają. To po prostu oznacza i oczywiście świadczy o tym, że ludzie ufają tym pojazdom i kochają je za osiągi, niezawodność oraz luksusowe wyposażenie. Oto kolejny model na liście z zapasem na dwadzieścia jeden dni. Czy to kogoś dziwi? Toyota ponownie. Dostawa na czas to część tego, ale to też jeden z najbardziej niezawodnych S U V-ów. Pamiętajcie, że Highlander oferuje coś, czego nie mają inne S U V-y Toyoty. To trzeci rząd siedzeń, więc pojazd jest praktyczny i wypełnia trudny segment. To jeden z niewielu wyborów dla potrzebujących trzeciego rzędu. Oczywiście możesz kupić S R pięć four runnera i są jeszcze pojedyncze wybrane pojazdy, ale wtedy masz określone poziomy wyposażenia i inne opcje. Nie dostaniesz tego w Recreational Activity Vehicle cztery ani w wielu większych pojazdach, a ten samochód wypełnia tę lukę. To świetny samochód, starsze modele miały silnik V sześć trzy przecinek pięć L. Teraz montują czterocylindrowy silnik dwa cztery L z turbodoładowaniem, który uchodzi za dość niezawodny. Z pewnością nie dorównuje jednostce pięć trzydzieści pięć A, którą znajdziesz z tym silnikiem o pojemności trzy i cztery dziesiątych litra z podwójnym turbodoładowaniem. W modelu Tundra, który jak dotąd ma pewne problemy, te silniki wydają się sprawować całkiem dobrze. Jednostki o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra są całkiem trwałe. Jak dotąd widzimy w tym Highlanderze, to bardzo praktyczny pojazd. Masz kamerę cofania. To jest wersja X L E z napędem na wszystkie koła, więc chociaż nie jest to najwyższa wersja wyposażenia, to zdecydowanie jest wysoko. Podobnie jak X S E. I oczywiście możesz wybrać różne warianty, systemy hybrydowe, a zobacz, masz tu świetne detale, jak dopasowanie kolorów, piękne szklane okno dachowe na górze i wnętrze, które nie jest najbardziej ekstrawaganckie w branży. Jest funkcjonalne, ergonomiczne i ma wszystko, czego potrzebujesz: praktyczność i trwałość. Takie samochody rzadko stoją na placach, zwykle trzeba je zamawiać. Przy tak niskiej dostępności to nie dziwi. Są niezawodne, proste w obsłudze i mają trzeci rząd siedzeń. To Toyota i zaczyna się to robić trochę monotonne, prawda? No bo Toyota, wiemy, że są popularne. Wiemy, że terminowa dostawa miała znaczenie. Ludzie ich chcieli, ufali im. Wraz z rozwojem zaawansowanych technologii pojazdy stają się bardziej skomplikowane. Stosuje się bezpośredni wtrysk paliwa z turbosprężarkami, trzycylindrowe silniki turbo i bezstopniowe skrzynie biegów.
Coraz więcej technologii nas otacza, a ludzie chcą czegoś godnego zaufania. Dlatego jeśli potrzebujesz minivana, jeśli potrzebujesz czegoś do przewożenia rodziny, jeśli potrzebujesz czegoś na długie trasy i jeśli potrzebujesz czegoś, czemu możesz zaufać. Szczególnie w przypadku Toyoty zauważysz niebieski kolor, co oznacza hybrydę. To praktyczne. Jak widzisz, to podstawowa konfiguracja, ale prezentuje się bardzo sportowo jak na vana. Jeśli można powiedzieć, że vany wyglądają sportowo, to osobiście uważam, że są całkiem atrakcyjne. I nigdy nie myślałem, że powiem to o minivanie, ale spójrz, masz tutaj ładne kontury. Naprawdę dobrze to zrobili. Na tyle, na ile można zrobić z minivanem. Aby nadal było to praktyczne, żeby zapewnić miejsce nad głową z tyłu i pojemność bagażnika, wciąż robisz to, co musisz, czyli tworzysz pojazd tak masywny, jak to tylko możliwe. Robią to tak, że teraz ma to trochę stylu. Spójrz, mają tutaj ładne kontury. To dobrze wygląda. Grafitowy szary kolor. Masz te duże przesuwane drzwi. Możesz też mieć inne ciekawe detale, jak chromowane akcenty, różne wykończenia, składane lusterko i wygodne wnętrza. To na pewno nie jest standard Bentleya, ale sprawdzą się i są ergonomiczne. Toyota Sienna to jeden z tych pojazdów, które tak wiele osób uwielbia posiadać i które były trudne do zdobycia. Przy dwudziestodniowym zapasie według CarEdge ten pojazd był bardzo poszukiwany i dostępny w ograniczonej ilości. Toyota Sienna to jeden z najpopularniejszych pojazdów, podobnie jak Toyota Prius Prime. Był okres, gdy przez brak chipów i popularność trwałych hybryd oraz pojazdów rosło na nie zapotrzebowanie. To przeróbka starej wersji, teraz ma nowoczesny, wysunięty design. Podoba mi się to auto, ale nie spróbuję się zmieścić. Spójrz, masz tutaj felgi wycinane laserowo, ładne czarne wykończenia i oczywiście listwy wzdłuż boku. Ma bardzo sportowy wygląd, a nawet duży szklany dach. Piękny pojazd. Zdecydowanie wynosi Priusa na nowy poziom. Spójrz na ten samochód, zobacz, jak opada tył. Mamy Priusa Prime, jak wspomniałem, to bardzo trudno dostępny pojazd. Znam osoby, które czekały dwa trzy lata, gdy pojazd pojawił się po raz pierwszy. To był znak, że problemem były chipy, a ludzie bardzo chcieli ten pojazd. To był zupełnie nowy remake i styl tego modelu Toyoty. I nawet z tymi świetnymi reflektorami i nowoczesnym wyglądem kabiny, to było coś, co się wyróżniało. To był nowy, świeży projekt, który wszyscy chcieli mieć. Jasne, to nie Ferrari. Zobacz na te małe hamulce w tym aucie, są naprawdę malutkie i nie wypełniają tej przestrzeni. Nie o to chodzi. Hybrydowe pojazdy często mają wystarczające hamowanie rekuperacyjne, by samodzielnie zwalniać i dobrze sobie z tym radzą. To jeden z najpopularniejszych pojazdów i praktycznie niemożliwe jest znalezienie go na rynku samochodów używanych, a już na pewno na rynku nowych aut. Kiedy musiałeś czekać? Sprawdź listę najgorzej sprzedających się samochodów. Nikt ich nie chce, to porażka. Mam nadzieję, że zobaczę każdego z Was w następnym odcinku. Do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się, cześć.